Witam, dzień dobry moi drodzy. A co tu na 18 zobaczymy? Co tu na 18? Co na 18? Dla tych, którzy mają urodziny, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. I sprawdzamy. Praca, dom, co przyjdzie nieoczekiwanie, rezultat dnia, Wasza rola, zdrowie, co macie w głowie, co w miłości. Wiadomość z góry. Mamy powrót do realności, słuchajcie, od poniedziałku. Oj. Powrót do realności. Co tu na 18? No i patrzymy, co przy tej pracy. O Boże, a co tak, kurczę, nieciekawie mi tu się jakoś pokazuje. Może być taka sytuacja, wiecie, możecie czuć po tym długim weekendzie. Coś może, wiecie, te karty pokazują sytuację, coś mogło pójść nie tak wcześniej. To ma związek z emocjami, nie ma związku z pracą. Raczej nie jesteście zadowoleni, słuchajcie, z pracy. Znaczy nie jesteście zainteresowani w poniedziałek pracą. O, przyszliście i robicie, bo musicie, ale ja tutaj nie mam, słuchajcie, nie, tak jakby po długim weekendzie. W ogóle mam wrażenie, że coś poszło nie tak, może w waszym życiu osobistym, albo nie spędziliście tak, jak chcieliście tego długiego weekendu, albo jesteście przygnębieni z tego powodu, że to ostatni weekend długi i że, nie wiem, jakaś tutaj pokazuje się taka energia niezbyt ciekawa przy pracy. Co przy domu? Wszystko jest przy domu, jest jak przy domu, słuchajcie, karty pokazują. Sytuacje jakieś związane z dzieckiem, będziecie się zastanawiać nad dziećmi, nad wnukami, ale może też być jakaś taka sytuacja, że po swojemu działacie i robicie przy domu. W ogóle jesteście tutaj, nie wiem. Dom jakby się pokazuje w kwestii oazy dla was. Nie wiem, czy ten poniedziałek będzie ciężki i trudny, wracacie do domu, jesteście zadowoleni, że już wróciliście. Mogą być tutaj jeszcze jakieś sytuacje związane z dzieckiem, na takiej zasadzie, że czas pomyśleć o jakichś sprawach związanych z dzieckiem. Nie wiem, może tu chodzi o szkołę.
A może się izolujecie od kogoś? Też te karty pokazują coś, izolację, postawienie granic, że jesteście pewni jakiejś sytuacji, że dobra, ja już więcej nie wiem, nie napiszę, nie odezwie się, a to w ogóle bez sensu, albo się z kimś jakby mentalnie żegnacie. Stawiacie granice, czegoś nie chcecie. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Dlaczego tak? Może być jakaś taka sytuacja, że ktoś chce odzyskać kontakt w poniedziałek. Może ktoś do was właśnie napisać, ale to jest odzyskanie jakiegoś kontaktu, ale wy tego kontaktu nie chcecie. W waszym życiu tak jakby się pokazuje sytuacja w poniedziałek, że był czas na coś i wtedy to się nie wydarzyło. Może ostatnio to dotyczy tego weekendu, a teraz to wy już tego nie chcecie. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Ktoś tu albo coś do was napisze, ktoś coś będzie chciał od was. A wy mówicie nie, nie, nie. I tutaj widzicie, przy domu się pokazuje, że wystawiacie jakby jakieś granice. Może być taka sytuacja, że ktoś się do was odzywa po długim weekendzie albo coś od was oczekuje, a wy mówicie nie, nie, nie. Nie, nie, absolutnie już nie. Jaki rezultat dnia? I możecie sobie zdawać sprawę z tego na koniec dnia, że ktoś się obraził, obraziła się tutaj jakaś osoba na was, ale wam powiem szczerze, chyba wam to lotto, tak bym powiedziała. Te karty nie dla wszystkich będą. Te karty pokazują jakąś sytuację długiego weekendu, moim zdaniem coś się wydarzyło i wy czegoś już nie chcecie, przekonaliście się w tym długim weekendzie. Może czekaliście na coś, chcieliście czegoś, a tutaj jest jakaś sytuacja z jakąś osobą albo z jakimiś ludźmi, że to się nie sprawdziło, ja tego już nie chcę. Jaki rezultat dnia? Możecie mieć świadomość tego, że ktoś się od was odetnie, ktoś się na was obrazi, ale moim zdaniem wam to lotto. Jaka wasza rola? Postępować według serca. Po swojemu. Ta karta mówi o tym, że zasługujecie na wiele. Przez wzgląd na swoją wrażliwość, uczuciowość. Na równowagę. Wy zasługujecie na coś dobrego, wam powiem szczerze. Jaka wasza rola? Pamiętać o tym, myśleć o tym, że wy zasługujecie na coś dobrego, na uczucia, na miłość, na to, żeby ktoś was traktował z szacunkiem. Taka wasza rola. Nie zapominajcie o tym w poniedziałek. Co w zdrowiu?
Mam wrażenie, że macie bóle tutaj odnośnie klatki piersiowej, przede wszystkim rąk. Nie wiem, jakbyście nie mogli rąk do góry podnieść. Nie wiem, co robiliście i tak dalej. Jakiś problem może być, bo te karty mówią zawsze o jakichś takich wdowich garbach, że tak powiem, zmianach tutaj w obrębie odcinka szyjnego, ale tu się pokazują zmiany, tak jakby jakiś problem z rękoma, tak? Z rękoma, z barkami, coś takiego. No i zobaczmy, co wy macie w głowie, moi mili. Spełnienie, zadowolenie, być może sukces w pracy. W ogóle jesteście tutaj w energii, chcielibyście być bardziej w energii pieniądza, sukcesu, zadowolenia. Może byście chcieli, co macie w głowie, żeby ktoś, nie wiem, może być to przy firmie, że coś dobrego do was przychodzi, ale może być też taka sytuacja, że nie wiem, chcecie odnieść tutaj jakiś sukces, zadowolenie, chcecie, żeby jakaś osoba, nie wiem, stanęła na wysokości zadania. Może być też tak, że marzy wam się nowa miłość. Nowa miłość. Tu się pokazuje. Uczucia, nowa miłość, relacja, która dałaby wam w ogóle powera i moc. A co w miłości? To tak jakbyście stwierdzili, że jakąś znajomością, być może jakąś relacją tak naprawdę robicie sobie krzywdę. Bardzo możliwe, że czekaliście, do tej pory czekacie jeszcze na jakieś decyzje, na jakieś, nie wiem, konkretne moim zdaniem działanie. I wy wiecie, czego wy chcecie. Może być tak, że jesteście świadomi tego, że jakąś znajomością robicie sobie krzywdę, że to nie jest dla was do końca dobra relacja czy znajomość, bo wy się jakoś martwicie za dużo, może stresujecie tą znajomością. Jaka wiadomość z góry? O Boże. Te karty mówią bardzo konkretnie. Odejdź od czegoś. Jeżeli ktoś zawalczy tutaj o was, albo jeżeli na przykład przy pracy jest ta sytuacja, że dajecie sobie spokój w ogóle z czymś, to te karty pokazują, że może być to dostrzeżone i ktoś, nie wiem, wyjdzie z jakąś inicjatywą, jak zobaczy, że wy rezygnujecie, że wy już się nie macie zamiaru starać. Te karty mówią dokładnie o takiej sytuacji, żeby to puścić. Jeżeli to jest dla was, to na pewno do was wróci. Jeżeli nie jest dla was, to nie wróci. Puścić ciężkości, puść ciężkość. Odejdź od jakichś działań, które wydają ci się być może trudne, tak? Może jesteście, bo te karty pokazują, że no to typowo odejście. Może być taka sytuacja, że ktoś zawalczy o was, może nawet przy pracy ktoś dostrzeże, że zrezygnowaliście, że jesteście teraz, nie wiem, trochę w innych energiach, że jesteście stonowani. Ktoś może dostrzec to Ale karty mówią bardzo wyraźnie i wtedy zadziałać. Ale karty mówią bardzo wyraźnie o tym, żeby puścić ciężkości. Przestać się martwić, na przykład stresować też, nie? Co tutaj mamy na tego 10, 18? Obiada ci. Wiadomość jest jasna i klarowna. Przestań pozwalać, by inni cię wykorzystywali. Usunięcie tych dźgających plecy mieczy może nie być łatwe, ale kiedy już wstaniesz, wszystko się poprawi. Czas wziąć w posiadanie swoje własne poczucie wartości. Jedynie twoja opinia powinna się liczyć. No właśnie, róbmy swoje w życiu i nie patrzmy na innych. Ja bym tak radziła. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.